Siema panowie, hola amigos de la liga. W Realu w ostatnich dniach trochę się dzieje i wychodzi na to, że nieudolność naszego genialnego trenera Carlo Ancelottiego do teraz odbija nam się czkawką. Powiem jeszcze tak, na ten moment nie ogarnąłem żadnej kamery na tyle dobrej, żebym mógł robić odcinki na cały ekran, także będziemy wspomagać się ekranem z Sorare, ale możecie odcinki jak najbardziej te o Realu traktować bardziej podcastowo, tu za dużo na ekranie nie będzie się działo. No chyba że będziemy omawiać mecz, to wtedy możliwe, że będą te screeny. Zanim zaczniemy, przypominam swoją drogą, jeśli w Sorare chcesz zagrać, z moim linkiem dostaniesz, nie wiedzieć czemu, sto euro zniżki. Po drugie, zapraszam na grupę na Discordzie, ale też Sorare'owych świrów. Tam o Realu, no coś tam popiszemy, ale nie jest to miejsce do tego. Do tego zapraszam na mojego Twitcha, gdzie gram w Warzone, i na mojego Twittera, który chwilowo jest martwy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Zaczniemy sobie od informacji, których nie ma sensu jakoś długo omawiać, pojawiły się dopiero co. Są informacjami jak najbardziej pozytywnymi. Po pierwsze, Militao wraca do kadry. Po drugie, Carvajal też ogłosił, że jest gotowy do gry. Informacje genialne, poszerzają kadrę. Mam nadzieję tylko, że nie będą wprowadzani zbyt wcześnie, co zresztą łączy się z tematem głównym odcinka, czyli z Pintusem, ale o tym zaraz. Trzecia ciekawa informacja, mega pozytywna, jest taka, że najprawdopodobniej Gonzalo z nami zostaje. Podobno zarząd doszedł do wniosku, że nie ma sensu nikogo szukać na rynku, bo niesamowicie dziwne, mieliśmy takiego napastnika pod nosem, wystarczyło zajrzeć do Castilli. Lecimy z tematem głównym, czyli właśnie z Pintusem i Ancelottim. Od razu mówię, ja tutaj się posiłkuję tym, co zostało wrzucone na real madrid kropka p l. Mianowicie, jak każdy wie, u nas za przygotowanie fizyczne odpowiada Pintus. Ja tę historię skrócę oczywiście. On w klubie był chyba do roku dwa tysiące dziewiętnastego, potem chyba zrobił sobie przerwę i następnie znowu wrócił, z Ancelottim był trzy lata. Poza nim prawą ręką Ancelottiego był jego syn Davide, lewą ręką i gościem, który też odpowiadał za przygotowanie, był niejaki Mauri. Sorry, ja aż tak nie śledzę tych sztabów, nie jest mi to do życia potrzebne. Wystarczy, że powiem Mauri. I ten Mauri miał powiedziane, że głównym człowiekiem od przygotowania właśnie będzie Pintus, muszą sobie to razem ustalać, ale to on decyduje. O ile pierwsze dwa lata faktycznie tak wyglądały, z tym, że Mauriemu nie podobały się niektóre zagrania Pintusa, o tyle w trzecim roku, czyli tym ostatnim, po którym zwolniono Carletto, okazało się, że Mauri narobił jakiegoś takiego dymu, że w dużym skrócie Davide Ancelotti dał mu wolną rękę i to on decydował o tym, co się będzie działo z zawodnikami wracającymi po kontuzji. Między innymi, jak dobrze kojarzycie, jest to jeden prawdopodobnie z rekordowych sezonów Realu, jeśli chodzi o urazy, tym, że wszyscy myśleli, że odpowiada za to Pintus. W mediach i w moich komentarzach nawet ludzie też wypisywali, że trzeba go zwolnić, bo nie daje sobie rady w nowych realiach, to znaczy tych postmundialowych, chodzi o ten Katar. Właśnie po tym, kiedy masa tych urazów powstała, Mauri wypuścił do mediów informację, która miała sugerować właśnie, że Pintus za to wszystko odpowiadał. Wiadomo po co. Kiedy nasz sympatyczny Włoch się o tym dowiedział, stwierdził, że pójdzie z tym do Pereza, po to, żeby dostać zgodę na rozmowę z mediami, żeby to naprostować, bo hańbi to jego imię. Zdecydowanie zrozumiałe, też bym się tak zachował. Oczywiście nie dostał na to zgody ze względu na to, że Carlo i tak po kilku tygodniach z całym swoim sztabem Real miał opuścić. Tak na szczęście się stało. Dla przykładu, jedna z sytuacji, która była kością niezgody między panami, panami fizjo, jest ta z kontuzją Mendiego. Według Pintusa Mendy powinien odpoczywać dziesięć tygodni, tak żeby się zregenerować. Był potrzebny na jakiś mecz, a może i nie był. W każdym razie Mauri stwierdził, że wystarczające będzie sześć tygodni. Okazało się, że Mendy W szóstym tygodniu wszedł na boisko, wytrzymał na nim dziesięć minut, zszedł z kontuzją. Gdyby nie ta kontuzja, to są spore szanse, że Real próbowałby go sprzedać w tym okienku, jako że wyleczy się dopiero na październik, to nie wyobrażam sobie, kto musiałby być takim idiotą, żeby po niego ruszyć. Tak mniej więcej wyglądała cała ta sytuacja. Na szczęście potem Włoch ze swoim sztabem odszedł, Pintus na szczęście został. Z tym, że do swojej roli już nie wrócił, kiedy przyszedł Xabi, przyszedł ze swoim trenerem od przygotowania fizycznego, a Pintus z roboty na boisku przeniósł się na taką bardziej biurową. I wiadomo, napisała o tym jedna gazeta, chyba Marca, a dokładniej niejaki Canizares, ale nie ten Canizares, który był bramkarzem. Ja też się nie łapię w tierach, kto jest faktycznie wiarygodny, kto nie jest wiarygodny. Ogólnie jestem w stanie po prostu uwierzyć w tę historię i pokazuje ona, jakie średniowiecze w ogóle panowało w Realu w tym sezonie. No, nie tylko na boisku, nie tylko w przygotowaniu taktycznym do meczu, ale nawet w takim aspekcie jak przygotowanie fizyczne. I mało tego, zwalenie tego na gościa, który gwarantował nam niesamowite przygotowanie tyle lat, jest co najmniej niesmaczne. Tu nie chodzi o to, żeby się pastwić nad Carlo. Wiem, czasami dorzucę jakiś żart na jego temat, ale jeśli nagle wychodzi taka sytuacja, no to ręce opadają. Naprawdę, Xabiemu może wyjść, może nie wyjść, ale gorzej nie będzie. Na pewno nadchodzą lepsze czasy. Do omówienia mam jeszcze dwie sytuacje, to znaczy ta Viniego i Rodrygo. Obie pojawiły się w postaci krótszych filmów, na pewno na TikToku czy na YouTubie, nie pamiętam. Na pewno ta z Rodrygo tak, z Vinim chyba nie. A nie, też się pojawiła, okej, była i to i tu. Także jeśli ktoś widział to i to, może to chyba wyłączyć, wydaje mi się, że zbyt dużo nowego nie powiem, ale jeśli ktoś tego nie widział, to tutaj sobie to skomentujemy. No to tak, jeśli chodzi o Viniego, wiele osób pytało, czy moim zdaniem on powinien w klubie zostać, czy powinien odejść, co bym zrobił, gdyby wpłynęła jakaś tam oferta. Uważam tak, jeśli nie wpłynie oferta od Arabów na jakieś trzysta milionów euro, to nie ma w ogóle tematu jego odejścia. Jest to zawodnik, którego będzie mega trudno zastąpić. Nie widzę na rynku ani jednej opcji, która gwarantowałaby zbliżony poziom. Na tej samej pozycji, bo wiadomo, jest Olise, jest nie do wyciągnięcia. Ktoś mi powie, że Doué, Doué jest po jednym mocnym sezonie i to wcale niepełnym i też nie da się go wyciągnąć. Rok temu wszyscy zachwycali się Barcolą, w tym momencie już mają tam nowego pupilka. Także czajcie, nie ma chyba nikogo takiego, po kogo Real mógłby ruszyć. Mało tego, w ogóle śmieszne jest rozmawianie na taki temat ze względu na to, że Vini zagrał jeden gorszy sezon. W nogach ma bardzo dużo, były loty na kadry. Dochodzi pewnie sytuacja psychiczna z tym, że nie wygrał tej złotej piłki, ludzie różnie na to reagują, niech będzie, że faktycznie może mu to na bani siedzieć. On wyglądał dobrze w meczach, w których nie grał Kylian. Kylian też z kolei wyglądał dobrze wtedy, kiedy nie było Viniego. Także czy szukałbym tutaj winnego w postaci piłkarza, który w klubie jest tak długo i jest tak młody przy okazji i zrobił tak dużo dla drużyny? No raczej nie. Jest nowy trener, na pewno dużo bardziej elastyczny, na pewno dużo bardziej pomysłowy. Trudno o to, żeby być mniej. Także myślę, że on to poukłada, poza tym ten trener też częściej rotuje. Oni wcale nie muszą dziewięćdziesiąt minut spędzać razem na boisku. W dużym skrócie mój punkt widzenia jest taki, że nie ma w ogóle tematu odejścia Viniego. Pojawiały się jeszcze niby głosy, że można wtedy Kyliana postawić na lewą stronę, ściągnąć jakiegoś napastnika. Napastników też zbyt wielu nie ma. Ktoś mi powie Gyökeres. Te portugalskie czy holenderskie talenty, mówię o ligach, wcale jakoś często się nie sprawdzają, a Real nie jest klubem od testowania czegoś takiego za tak duże pieniądze. Już Jovicia przetestowaliśmy. Druga sprawa jest taka, że Real najprawdopodobniej w ogóle nie będzie grał formacją cztery trzy trzy, także przesuwanie kogokolwiek na lewą stronę nie ma sensu. Prawdopodobnie będziemy grali dwoma napastnikami, którymi właśnie będzie Vinicius i Kylian. Jeśli chodzi o Rodrygo, w takiej sytuacji tym bardziej Zdecydowanie skłaniam się ku temu, żeby go sprzedać. dziewięćdziesiąt milionów euro byłoby dobrą ofertą i dla nas, i dla klubu kupującego. Ze względu na to, że pozbywamy się trzeciego lewoskrzydłowego, bo nie gramy na lewoskrzydłowych, który grał na prawej stronie, na której mu nie szło. Gdzie prawa strona też u nas nie będzie prawdopodobnie funkcjonowała. Nawet kiedy graliśmy trójką z przodu, Rodrygo nie zawsze się łapał, czasami Brahim był wyżej w hierarchii nawet, czasami Arda. To akurat rzadziej, ale zdarzało się. Było kilka lat na to, żeby zbudować jego pozycję w klubie. Wiadomo, Carlo nie jest typem, który by to robił najlepiej, ale myślę, że już jego czas po prostu minął, że szkoda chłopa marnować, mógłby pójść do klubu, w którym będzie grał regularnie na swojej pozycji, w którym osiągnie pik swoich umiejętności, maksimum swojego potencjału. Czasami trzeba się rozejść, uważam, że jednej i drugiej stronie wyjdzie to na dobre. Tym bardziej, że dziewięćdziesiąt milionów to jest kwota, którą później można zainwestować w pozycje, które bardziej potrzebują wzmocnień, na przykład środek pola na takiego zawodnika jak Stiller. Choć myślę, że Xabi sobie sam na niego zarobi, jeśli faktycznie go chce, klubowymi mistrzostwami świata. Z tego co się orientuję, Real już teraz wygrał tam czterdzieści trzy miliony, awans z Juventusem da jakieś kolejne jedenaście, potem trafimy albo na B V B, albo na Monterrey. Także myślę, że tak dwadzieścia trzydzieści milionów Real tam jeszcze zarobi. No i na dzisiaj chyba tyle, miałem omówić sytuację pomocników, ale na razie sobie to zostawimy, bo to jest bardziej coś, co siedzi w mojej głowie, nie ma na to żadnych potwierdzeń. Dajcie w ogóle znać, co myślicie o tym, bo wiadomo, omawianie meczów omawianiem meczów, ale takie podsumowanie tygodnia jak najbardziej jest czymś, co mi się nagrywa spoko. Także jeśli Wam ta forma siadła, dajcie łapę w górę, napiszcie mi w komentarzu, czy się podoba. Na pewno słyszymy się jutro na live na TikToku na meczu Realu. Potem zobaczymy, bo w czwartek jadę do Płocka na festiwal, więc będę w domu pewnie dopiero poniedziałek, ale że czasami mój kac potrafi trwać cztery dni, a nigdy nie wiadomo, co tam się wydarzy, to zobaczymy, kiedy wleci kolejny materiał. Choć postaram się nagrać coś na zapas.